Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Dawtos, to jest kolejny odcinek It Takes Two. Ja znam zbyt bagno, dzień dobry.
Hej, hej, to ja. Trochę mam stresa, ale chyba się nagrywa.
Tak.
Także tak.
Tak, i w ogóle jak widzicie u góry graliśmy jeszcze trochę w szachy, bo Zuzance się chyba spodobało i 4-0 ją pokonałem.
Ale to tylko dlatego, że dwa razy, nie, że raz nie wiedziałam, że nie można wychodzić i sobie tutaj skoczyłam hopsa hopsa i wyszłam z planszy i przegrałam.
Tak. I przegrałeś.
Drugi raz poszłam sobie tu i myślałam, że to jeszcze nie jest wyjście z planszy, a to już było wyjście z planszy. No a za trzecim razem nawalił internet i takim oto sposobem przegrałam 3 razy.
Tak. A nie, tamtego razu nie zaliczyło, bo jakby zaliczyło, to miałbym 5-0. Bo sprawdzałem.
Aha, bo raz mi chciałeś pokazać Szewczyka i Dawid mi pokazał, jak w 3 ruchach wygrać.
Tak, tak, dokładnie. Mam szewski mat tak zwany.
Bo najpierw się upierał, że on nie chce grać czarnymi, tylko białymi, a jak wywalczyłam, że muszę ja być, bo on miał przed chwilą, to powiedział, no to daj mi biały, to ci coś pokażę.
<laughs> Tak.
Czyli chciał mnie oszukać, a potem mi pokazał, jak się będzie oszukać.
Ale pokazałem ci tylko normalnie, o co ci chodzi.
No, o to, że nie powiedziałeś mi tak od początku. Dobrze, idziemy po książkę.
I...
Ty, to wygląda, jakby to była jakaś droga.
Tak. Tak, troszkę tak.
Zapierniczamy, chodź.
You have a lot of books up here.
No co to w ogóle jeszcze? Może...
<gasps> Książeczki.
Ty patrz, książkę gotowania, <laughs> instrukcja gotowania, Cooking Easy Dinners. Ty nie umiałeś gotować ewidentnie.
Albo ty się chciałeś nauczyć.
Anna Smith. Nie no, słuchaj, to twój pokój. To jest nawet twoja szachownica tu była, to raczej twoje rzeczy tu są.
Nie wiem, to jest strych. Ale to jest strych pełen wspólnych rzeczy. Po prostu odkrywamy moje.
Ej, ale w ogóle tak ci powiem, że jeśli to jest nasz wspólny strych, to mamy w luj dużo książek w tym domu.
Opa! Nutki!
No, masz tam nutki. Idę do ciebie.
Znalazłam nutki. Na fortepian.
I forgot we have like a mini library up here.
<laughs> Mini bibliotekę, no tak mniej więcej. Strasznie dużo ona jest.
O, teoria muzyki. Proszę bardzo. From playing to writing. Pięknie, pięknie.
Ty patrz, skoczy gdzieś da.
Chciałabym taką książkę. A to się powtarza ta jedna.
Gdzie my tu idziemy?
Zielona lampa.
Tam byliśmy.
Że nie czerwona.
Ty patrz, no, lampki świąteczne, takie choinkowe.
Czy ja tu wejdę? Więcej nutków.
Jak nie trudno się tu wchodzi. I przycisk. Jakiś, co to? Znak zapytania.
Music and one chair. Ah,
Muzykę
Tamburyn?
let the games begin.
jedno krzesełko? Co? Jakaś kolejna minigra tu jest, chodź tutaj.
XD. Czy ja mam do ciebie iść?
<laughs> Tak, chodź tu.
Bo widzę tamburyn na twojej połówce.
Tak.
A! Nie umiem.
Jakie dźwięki.
Hop.
Ej, gdzie ty idziesz? To nie tędy się idzie. To górę musisz. Dobrze byłaś.
Mhm.
<laughs>
No fajnie.
Byłaś dobrze i musisz kurde przez tego ptaszka sobie poskakać.
Przez co mam poskakać?
Dobra i...
Jakiego ptaszka?
No to taki ptaszek jest jakby i się trzeba go złapać, o.
Widzisz, nawet masz ikonkę już. Musisz sobie przelecieć. Są dwa nawet to. I to nie będzie takie proste, czy Zuzance się uda.
Tak.
Dobra, pykło.
Ty, to jest gra w krzesła, tak? Super.
Nie wiem, co to jest. Właśnie taka pierwsza osoba, kiedy zamilknie muzyka.
No gra w krzesła normalna.
A, czyli refleks.
Oh, I was the best at this in school.
To ja nie grałem nigdy w krzesła.
Tak, dlatego przegram.
Bet you were knocked out first.
Oh, you'll see.
No, ty nie miałeś dzieciństwa ani w ogóle życia, więc no.
Czym się w ogóle siada, bo nie wiem.
Jak to działa?
Boring.
A co ty kliknąłeś, że przegrałaś?
Nie wiem. W.
Okej, czyli wy się siada chyba.
Nie, bo się chyba przegrywa. A nie E się siada?
Nie wiem. Nie przeczytałem instrukcji. Śmieszna gierka, taka...
Nie, E się nie siada.
Nudna ta muzyka trochę.
S! A ja kliknam znowu W!
S. No. <laughs> A jest nudna gierka strasznie, w sensie tak czekamy, czekamy i w sumie... Nie wiem. Nie podoba mi się strasznie.
Cicho, daj mi się skupić. Cicho, skupiam się.
Spoko, skup się.
<gasps> Teraz było W!
O, różne są przyciski, no. No teraz ja kliknąłem i kupa nie wyszło.
Nie. Nie umiem.
<laughs>
Teraz będzie A albo D.
Tak, na pewno.
Wstawiam D.
Tu. Obstawiasz D? Niech ci będzie za to.
Ja mam na każdym teraz przycisku jakiś palec.
O. <laughs> Nie, głupia gra, nie podoba mi się.
Kliknęłam przecież.
Relax, it's just a chair.
Tylko krzesełko. Nie podoba mi się ta gierka, idziemy dalej.
Wychodzimy. Mi też nie.
No. <laughs> Mi też nie.
Mogę się zabić? Hop!
A, to są tego karty. Ej, to my dobrze idziemy?
A, to są resoraki.
Tak. Ja to chyba to gdzieś tam było, po dywanie trzeba iść, chodź.
Dużo tych minigierek w tym miejscu.
No, dosyć.
Chociaż w sumie nie wiem, czy to... A nie wiem. Czy to nie jest jakaś...
A.
Bo już chyba zbliżamy pomału do końca gry, ale nie wiem, jak to dalej wygląda, więc nie wiem, ile jeszcze będzie krain.
Ja tym bardziej, a tu są jakieś niebieskie wrota i mają nuty na sobie jakieś dziwne, śmieszne takie.
Czy będzie jeszcze jakaś... Klucze wiolinowe, nie nuty. Człowieku.
Tak wyglądają klucze wiolinowe, co? Jakoś inaczej zapamiętałem.
Tak wyglądają klucze wiolinowe.
No.
I on się niby zna.
Look at all this stuff.
<laughs> Ładny.
Słuchaj, dawno nic nie robiłem z muzyką w tej grze w siebie.
Nice.
O, więcej instrumentów.
Let's try them out.
Ładny tunel z nutek.
Mi się nie podoba, taki strasznie, jakby to powiedzieć, brudny.
All this stuff brings back some good memories.
I bet.
Sam jesteś brudny.
Hey, is that your old piano?
Jakaś wiolonczela?
Ale po stronie se.
See if it's still in tune.
Kurde, sama nagranie na pianinku. I ty miałeś opisane nuty? A czy co? A, B, C, D? Ty no miałeś sobie przyklejane.
Jaki loser ze mnie.
No, troszkę. <laughs>
Ty, na kieliszkach mogę grać.
Troszkę tak.
Patrz.
No. <laughs> Ach, te kieliszki. A ja tu wbijam gdzieś do góry.
Nie, straszne są te dźwięki. Tamburyny.
No gdzie tam byłem? Ja słyszałem, ej, ale tam był dźwięk jakby normalnego tamburynu.
Tu, do skakania.
Takiego do minigry.
No bo... Nie no, bo ja skaczę po tamburynie.
A co to jest za miejsce?
Wiesz?
O nie, nie chciałem na to. Ej, co to jest za instrument?
Harmoszki jakieś.
To jest co za harfa? O nie, spadłem gdzieś. Ja chyba...
Gdzie masz harfę? Czekaj. W ogóle gdzie ty... Czekaj, gdzie jest pianino i gdzie ty jesteś?
<laughs> U góry.
Tam na górze?
Tak.
Okej. Bo ja sobie poeksplorowałam dół.
No było tam coś ciekawego na dole, bo mnie tam nie było.
Nie za bardzo, parę instrumentów, więc ja się jarałam, ale ty byś się pewnie nie jarał.
No widzę kieliszki, tak te. Dobra, chodź tutaj do góry. Teraz przez jakąś symfonię piątą zagrę panu.
Muszę... Aż takie rzeczy to nie umiem. Muszę sprawdzić, czy dźwięki są dobrze podpisane.
O! Ty! W świeczkach da się spalić, pa! <laughs>
XD? Ale ładne, świeczunie, ładne.
Weź się spal. Zobaczymy, czy jest inna animacja twoja.
Nie.
Nie, weź się spal.
No taka sama będzie, no patrz.
Taka sama. A to jest w sumie słabe, bo ty jesteś drewno, ja jestem z gliny. Czyli teoretycznie inną animację powinny być. Niedopracowana giera.
Ech.
Dobra, chodź, idziemy na dół.
A co cię interesowało? A to.
To no jeszcze jakiś instrument.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie, nie wiem, co za instrument jest.
Daj mi poeksplorować też trochę.
Tam nic nie ma.
A. Tu są zgaszone świeczki, to po nich już można skakać.
<laughs> To jest jakiś flet.
Chciałam czekać, bo tam ty gdzieś jakieś
Hey, there's a
Ty!
dzwoneczki widziałeś.
flute over here.
Ej, chodź tu!
A tam są dzwoneczki. Już idę.
Chodź tu! Chodź tu!
No uspokój się, już idę.
Chodź tu! Panie się jechało?
A gdzie ty jesteś tam?
Na dole.
I co, i tu się wskakuje?
Nie, nie skacz na bęben, bo bęben cię z powrotem wybija.
Wiem, no ale chciałam tak ogólnie zobaczyć sobie.
No chodź na dół, no. Ja tu czekam na ciebie.
A to jest jedyna dziura. To jest jedyna dziura.
Tak.
Aha, i tu jest ten, hopsa.
I chodź. Tak, chodź tu.
Hopka, no dobra, jest flet.
Krzycz we fleta.
Krzycz czy śpiewaj?
No chyba krzycz.
Krzycz.
O! I chyba musi mnie tam wybić, słuchaj.
Ale śmieszne.
Tylko z której dziurki? Chyba z tej ostatniej. Dobra, dawaj.
Która dziura?
No, z tej za ostatniej, dobra. Gdzieś ja lecę.
Czy to ma znaczenie? Która dziura? <laughs> Jak ty kiedyś pięknie powiedziałeś?
<laughs> O, i teraz możesz przejść normalnie. Dawaj.
There we go. You can cross now. You're welcome.
<laughs> Nie ma za co.
Excellent.
Co w ogóle jest? Jakieś takie... Nie.
To dziury? Nie.
Nie, nie wiem czemu ten pokój mi się strasznie z Warframe'em kojarzy.
Co się stanie? <gasps> Umarłam.
Nie wiem jak to by...
Tak! Miałam to mówić właśnie. To jest to totalnie Warframe.
<laughs> Tak strasznie. No, strasznie.
No.
Dobra, krzycz tutaj, albo gaj, nie wiem, chyba krzycz.
Ła!
Nie, ten typ na końcu z tym
What's that machine?
It's like some kind of accordion.
akordeonem wygląda trochę jak ta książka.
Angry accordion. Those blasts look painful.
Troszkę?
Rozgniewany akordeon, czyli co my tu mamy robić? Bo ona zabija.
Czemu od razu umarłam?
No bo on czy jakieś, nie wiem, bity puszcza.
Czy ja mam... Aha, to nie mam śpiewać.
Ty chyba musisz krzyczeć w te fale dźwiękowe, wiesz? Jak będziesz krzyczeć w te fale, to chyba je rozbijesz. Albo nie? A może z tarczą? Ja muszę iść? O, <laughs> to sobie poszedłem.
Nie, bo nie możemy w nie skakać.
I got this.
Tak, ja muszę tarczą to
Follow me.
Lead the way.
blokować, dobra, bo ta nawigator podpowiedziała. Dobra, chodź za mną.
Lead the way.
Zuzanka? No ale za mną, nie obok.
No.
I to tak mniej więcej chyba obok musi być. Dobra. Jak przeleci, to skaczesz na drugą stronę.
Ach, ty mój wybawicielu.
Dobra. Hop. Dobra, idziemy. Dobra, cyk.
Kurde.
Ale Zuzanka za mną.
Nie, dobra, żyję.
Tak powoli. Dobra, cyk, tutaj.
No właśnie, ty za szybko idziesz.
<laughs> Ja z tarczą chodzę wolniej właśnie, jeszcze o to chodzi. A i to już nie ma? No to już nie ma. Dobra. To jest śmieszne ten akordeon.
Pokonaliśmy dziada.
Tak.
No?
Ja w ogóle zapomniałem o zrobieniu jednej rzeczy bardzo ważnej. Typu flipu.
Jakiej? Jakiej?
Odpaliłem Dakara i nawet nie wiem, gdzie mi chyba było. O, tu jest.
Tak myślałam.
Tak.
Takem myślała. Widzowie kochani, już odpaliłeś?
Ta taka myślałaś? Właśnie odpalam. Będzie ustawienie na nagranie na szybkiego.
Czy to gra?
Tak. Gra.
Tak.
Gdzie ja tu znajdę? O to. Znalazłem? Znalazłem. O proszę.
Dobra, to ja czekam na górze.
Dobra, to ty tam czekaj, zabawię publikę, ja tu na szybko ustawiam.
Waltornia!
Gdzie ty tam? <laughs> Jak ci wsadzę waltornię w dupę.
Waltornia! Tłoczki! Też chcę na tłoczka!
To się waltornią jara. A ja szukam, gdzie jest i tak jest tu, o tu.
A, dobra.
Dobra, ustawione wszystko ładnie.
Pośpiewam sobie.
To ty sobie śpiewaj.
Jak mi się nudzi, to zawsze śpiewam.
Wiem. Dobra, ustawiono.
A,
<laughs> Piękna sprawa.
a.
Co my tu mamy zrobić? Aha. Czyli ty musisz krzyczeć i ja muszę skakać po tym.
Ja gram na waltorni.
Dobra, hop, hop. <laughs> To co doskoczyłem?
No, skacz na tamto.
Dobra. No ja opuściła się już.
A, już nie możesz.
No, się opuszcza. Dobra, cyk.
Tyk. Dobra, dawaj. <clears throat> Dobra, drugie, drugie.
Czekaj, bo nie mogę się złapać. Wiem, że nie możesz czekać, ale...
<laughs> Czekaj. Mówi do osoby, która nie może czekać, czekaj. Piękna sprawa. Dobra, i teraz chyba normalnie możesz przejść.
Już? Skończyłeś?
No, bo włączyłem ci to na stałe.
Skończyłeś.
I teraz skaczesz.
O kurde, trzeba było z tym, z shiftem.
A nie, ja dopiero z shiftem na końcu skoczyłem.
Tak?
No, nie wiem jak, ale tak.
Dobra, wolę z shiftem.
No to skacz z shiftem jak chcesz. Mi to obojętnie.
No w końcu nie trzeba shiftu. Nawet podwójnego nie trzeba.
Okej. Dobra, to co, idziemy gdzieś.
Ale fajny ten.
Idziemy po nutach.
Łoczki. Dobra, ja w drugą.
No. Aha, i tam się będzie łapanie jakieś już widzę.
No. Do kluczy wiolinowych właśnie?
I to E. Myślałem, że F-ka będzie do kliknięcia.
No właśnie, a to jednak nie.
I kurde, pa jak to jest zrobili, szybciej się opuściłem, bo ja grubszy jestem.
Hech.
No, piękna sprawa.
Ale tam niewiele jak wyszło na wadze.
No nie, ty tam chyba 120, a ja 150.
No, jest to 18 chyba.
No, a jakieś 152 chyba.
Huh. Fluffy clouds, rays of light, organs. I guess we must be in heaven.
O?
Orkiestra!
There's even an orchestra pit.
No.
<laughs> W niebie.
<laughs>
Orchestra. Hey.
Gdzie Bóg?
Hello?
Gdzie anioły, panie?
Anybody there? Da-da-da-da.
Zimno mi.
Da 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 da.
They must have gone home for the day.
<laughs>
Let's just cancel the whole thing.
No, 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 May. You have to bring the orchestra to your concert.
Jeszcze nie przyszli nawet.
But they have been kidnapped. Look, over there. Look, look, look.
Look, look, look.
Kidnapped by the devil.
Devil?
Czy ten jest niebo?
O.
Heaven?
Oh, yeah, makes total sense.
Lucyfer?
Right, huh? Huh?
<laughs>
Exactly. But now you have to go and save the orchestra.
Ej, ale takie trochę Lucyfer vibes tutaj jest, bo Lucyfer w sumie też grał na takim pianinku takim.
Go? How?
Hech, no.
We can't walk on clouds.
No, tak mi się kojarzy.
Aha! Yeah!
Lucyfer Morningstar oczywiście. Co my dostaliśmy?
Tak.
<gasps> Jetpacki jakieś?
Jetpacki.
Go, go, go!
Dudy. Hech. Nie no, nie wiem co to jest.
<laughs>
Masz jetpack na tarczy.
Hey, Cody!
Tak.
Do you see these floating notes all around?
Yeah, find out what they're for.
O, ale się fajnie lata.
Whoa, I'm flying like an angel in heaven.
Nutki są jakieś. Co ja mogę ciachać? Ja mogę rzucać tarczą. Zabrałem nutkę.
Co mamy robić?
My te nutki mamy zbierać. I one nam drzwi otworzą, zobacz, wziąłem jedną i ten.
The musical notes are connected to the door.
I zbieramy nuty. Tylko dwójeczkę.
No ok. Ziu, ziu.
Trójeczkę. Teraz bierze więcej nuty. Lecę po czwartą.
Open the door!
Once you pop, you can't stop.
Okej.
Open the door!
2, 5, 6, 7,
A ja nie liczę.
8, 9. A zauważ w ogóle, że to są dwie pary drzwi?
Ty, co się dzieje?
W sensie?
I tak to, no w sensie ty jesteś przy jednych drzwiach, to są jakieś drugie drzwi, widzisz, obok mnie.
No tak.
I to pytanie, do których powinniśmy najpierw iść. Ja trochę nie wiem.
To są jakieś... Aha, chimery, no to fajnie. Czekaj, bo tu jakaś interakcja jest z chimerą.
Te chimery wyglądają jak świnie.
<gasps> Patrz! Mogę pomiziać chimerę!
<laughs>
Ale słodko!
<laughs>
Jejku! Jaki słodziak.
Ja już. Dobra, do której drzwi idziemy najpierw?
Nie wiem, ja się rozkleiłam. Do tych, do których ja mam bliżej.
Ja będę prawych myślę. Aha! <laughs> Do tych, do których ja mam.
Dobra, to
Gdzie taki chimery?
do tamtych?
A ja te chimery są świnie jakieś, dosłownie.
What are you adorable thing?
No, świnie ze skrzydłami, no co ja ci mam
Oh,
No.
powiedzieć?
cute attack. I want to keep it. Can I keep it?
<laughs> Mogę go zatrzymać?
<laughs>
No jeden. Dobra, idę do ciebie.
Chodź, chodź. Ja wiem, że to słodziaki, ale chodź.
I tak pewnie musimy do obydwu iść.
Jakie organy jak w kościele. Łomatko! To nas będzie chciało zabić.
Tak.
<laughs> Oni nie mają ciał.
Ale to jest orkiestra, to w takim razie co jest w drugich drzwiach?
Devils?
Druga część orkiestry pewnie.
Yeah. We're gonna need to borrow that orchestra that you got locked up in there.
<laughs>
Hehehe.
Ale się śmieją wredne.
Okay, that's enough.
Jak mewy.
Those keys.
<laughs> Mewy.
O matko, tego jest więcej.
Yo, devil! You're laughing!
Co mamy zrobić?
O, z tarczą w nich rzucam.
Fuck!
Hey!
To? Klucze? Ty, bo klucze jeden ma rzeczywiście. Jak w Quidditchu.
Tak, tylko ja nie wiem... Czym?
Jak w Quidditchu.
Czyli?
No, bo ty Harry Pottera nie oglądałeś, to nie wiesz.
No nie oglądałam, a ty nie lubisz za to.
A masz klucza, idź do drzwi, idź, masz, bo masz klucza. I ci zabrali klucza.
Nie mam już!
Bo ci zabrali klucza. A nie wiem, czy ja mogę mieć klucza.
O! Ty możesz mieć klucza chyba.
Chyba mogę, ale nie jestem pewien. Dobra, cyk. Dobra, jeden klucz się wsadził. Chyba.
I to ja ich biję, a ty łap klucza.
Ale jest tu jeszcze jeden klucz?
Nie wiem, kto ma.
Nie ma.
No musi być. Chyba że drzwi się już otworzyły całe.
Dobra, widzę drugi klucz.
Keys?
Dobra, lecę wsadzić. Tyk. Kurde. Ja tu widzę, jestem od wsadzania. A chyba drzwi, bo musimy razem otworzyć.
Tak, a ja ich biłam.
Hey, check out the orchestra!
No już idę. Bardzo proszę.
Nieładny. Ale ubrani, kurde. Jakie zakonnice nawet.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, jest połowa.
No, typowa orkiestra. No.
Ja trochę creepy, że oni głów nie mają żadnych.
No.
Dobra, to co, lecimy do drugiej.
That's half of them. Let's get to the other side.
Połowa z nich? No połowa, połowa. Mogę jeszcze coś jeszcze? Nie wiem, jakaś minigierka może? Co w ogóle jest?
Nie wiem.
No tu nie byłem. Ty, co to jest?
Ooh, well, this looks fancy.
Gdzie?
Come on, give me something good.
Kręcę czymś.
To...
<laughs> Daj mi coś dobrego. O, pioruny. Co to zrobi? Pioruny. W Zeusa się bawię. O. Ała!
Ech.
<laughs>
Would you just...
Czy to jest maszynka do zabijania, tak?
I'm asking for just one nice thing, okay?
Chyba, jednak są różne sposoby.
I'm feeling lucky.
O, co za plazma jakaś?
Ech.
<laughs> A jak chcę kurde mróz wylosować?
No i fajnie.
Chcę zobaczyć wszystkie, jakie tu są.
World can be a cruel place.
Świat był okrutnym miejscem.
Mrozi, Dawid, mrozi.
No nie, i to o, ogień, dobra, ognia nie było. Czyli może ty wylosujesz lód.
Fire!
Ale mnie kurde w ogniach spowiło.
Ale fajne, ładne.
Jak szatana prawdziwego.
No.
A w sumie jak się ustawię to na blisko ciebie, to też umrę? Serio? <laughs> Nie było zimy. Nie, no co?
To było niefajne. Jeszcze raz. Nie no, musimy widzom pokazać.
Jeszcze raz?
Tak.
Dobra. Ciężko tą zimę wylosować. Ciężko. O, bo będzie.
No już teraz będzie.
Będzie, będzie.
A ja nie umarłam.
Jestem bałwanem.
Chłe, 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 chłe. Loser, loser.
Słuchaj, wcześniej jak stałem obok ciebie, jak ty się spaliłaś, to też nie umarłem. Taka ciekawostka.
Loser.
Co tu jeszcze jest?
Dobrze.
To jest jakiś bęben.
Kurde!
No i spoko, jest to bęben. O, ale w bębnie coś jest. Co my tu mamy?
Cyrk?
Można sobie usiąść. I pomedytować, chodź co pomedytujemy.
Breathe out through your head.
I wdech, i wydech ustami.
Oh, my karate stick.
Ty, podnoszę ja się, pa, lewituję.
Om.
You know, this reminds me of that time that we ate those...
Om.
Ty, co się z tą komnatą dzieje?
Not now, Cody. I'm trying to concentrate.
<laughs> Haluny.
No, troszkę tak.
Om. Chyba wychodzimy stąd. Bo takie ostre haluny to się zaczynają dziać.
Patrz. Ja się trochę cykam.
Tykasz się halunów. A to w ogóle jest jakieś coś. Nie wiem, co to jest, jakaś... Nie wiem, siatkówka? To ja ci odkryto siatkówkę.
I knew they'd have volleyball in heaven.
I to jest ta minigra, czy?
<laughs> Tak, minigra jest tamburyn, dawaj.
Hey, May, come here.
<laughs> Make it tutaj.
Uuu.
Nie lubię siatkówki, ale zobaczymy, jak jest zrobione.
Ja też nie. Ale taką może będę lubić.
Nie. Maybe.
Dobra, nie pozwól, by piłka dostała ziemię, podskocz, by przebić ją na drugą stronę, rzuć się, by ściąć.
O, uderzenie.
Skok, spacja, shift, uderzenie, okej.
Give me your best shot.
Nie dam sobie rady, ale będzie śmiesznie.
Ja też nie dam, spoko.
Can't handle it.
Come on, try me.
<laughs> Nie dasz mi rady. Daj mi. Dobra, leci sobie piłkę.
Czekaj, czym się uderzało? Spacją się skakało.
Ło, no i kupa dostałem. O, ty też.
Kurde, 1-1.
O, dobra. I shiftem ścinasz.
Nie dam rady ścinać.
To się nie ścinasz, tylko rzucasz się bardziej. O, ty dwie piłki!
Ty, mam dwie piłki.
Really?
Kurde.
<laughs> Kurde, bo jedną rzucił ten koleżka nasz, ta świnka, a drugą diabeł rzucił.
Fuck. Nie w tę stronę.
Polecam ci patrzeć na cień, bo cień jest idealnie pod spodem. O, leci druga. Na dwie piłki. Cyk.
Ty, nie umiem z tym shiftem.
<laughs>
Nie umiem z shiftem.
To się, bo shift to jest po prostu turlanie się. Po prostu.
No tak.
Nie wiem w sumie po co to było w tooltipsach, ale no dali.
No.
Ale spoko gierka, tylko taka nudnawa trochę.
Czy te psy czasem lubią nie pasować do realiów.
<laughs> No nie, w sensie po co to dali, skoro wiesz, turlanie się było przez całą grę normalnie obecne.
Tak. No tak. Kurde, kurde!
<laughs> Ale no dwa punkty mi biłaś. W sensie no jednego mi biłaś, bo jednego zlamiłem sobie chyba tak. No to może dwa biłaś, nie wiem. A ty dźwięki wydajesz, jedny. Jakbyś się stresowała naprawdę tą grą.
Bo ja się stresuję.
I aced it!
<laughs>
This time, we'll see about the next.
Kobiety w ogóle w sporcie wydają dźwięki.
Tak? No okej.
Dlatego mój tata stwierdził, że nienawidzi oglądać tenisa. Znaczy nie, że nienawidzi, bo mój tata ogólnie lubi oglądać tenisa, ale woli męskiego niż żeńskiego, bo mówi, że kobiety tak krzyczą i tak piszczą, jak grają, że go to wpienia.
No. <laughs>
To co, idziemy do kolejnych drzwi?
No cóż.
Czy jeszcze coś tam?
Znaczy mnie jeszcze zastanawia, co tutaj jest. Czy to jest takie zwykłe odbijanie się? Coś tu jest z tym związanego. Ale chyba to jest zwykłe odbijanie się. No to co, no do drzwi.
Okej.
To this thing. Sorry!
Zabiłem świnkę przed chwilą. <laughs>
Serio?
No.
Jaki ty jesteś zły.
<laughs>
Hey! No!
A super ta chmurka.
Chmurky.
Devils!
Where's the orchestra?
Zjadłem.
You will never find them.
Ech.
Oh, yes, will.
Mówię, te diabeł szczury wyglądają.
Oh! Sorry, Cloud. My bad.
No, wait.
<laughs>
Look. They're hidden in the fog.
O.
O.
You will never get the keys.
Czyli drugie jest to samo?
No i gdzieś lecą. Czyli chyba musimy strzelać w te chmurki, żeby nam pokazywały, gdzie się te
Oh, yeah?
No.
diabły schowały.
Up, crazy devils! Because we're about to bring it!
Hej. To się będzie śmiało ostatnio.
Dobra, no co, lecimy.
Keep hitting those clouds.
Sorry, Clouds.
<laughs> Sorry, Clouds.
Clear the fog.
No da się tutaj.
Jak ja ją zbiję, to też spadnie deszcz?
Nie wiem właśnie, jak to działa trochę. Znaczy, bo jak ten deszcz pada. A bo ty przesuwasz je, a ja je robię, że deszcz leci.
Okej.
Czyli musimy mieć tak, wiesz, kooperację.
Troszkę, troszkę trudne, ale okej.
Tak.
Collaboration!
Tak, collaboration. Dobra, to suwaj je.
Suwam.
Oho, coś tu jest. Coś tu jest.
No.
Jakaś brama. To weź tak nie lataj na chaos, bo kurde tam właśnie chyba odnawia, wiesz? Mam takie wrażenie.
Znaczy, tu coś jest, zobacz.
No tak, ale chyba trzeba to odkryć całe, wiesz? Bo tu widzę, jaki przycisk jest.
To musisz mi też od nowa zrobić.
No zrobiłem ci już. Pchaj tą chmurę. Ale w dobrą stronę pchaj, a nie w złą.
Have to clear more of this fog out.
Musisz dobrze się ustawić, Zuzankę, no. O, o, o.
No ja wiem.
No i teraz, no i przestrzeliłaś, no. No co ty robisz z tą chmurą?
To nie jest takie proste.
Nie jest proste, bo ona leci w przeciwną stronę do tego, z której strzelisz, no. Więc to jest bardzo proste.
O, już można E nacisnąć.
Tak. Jest diabeł.
Nie, bo ona trochę się skręca.
Diabeły! Jeden ma klucz, gdzie jest ten z kluczem? Goń go! Dobra, dostał, widzę.
Ten?
Dostał. No co tu ten drugi? O, dawaj klucza. Dobra, mam klucza?
Ja mam klucza? Ty masz klucza.
No, mam obydwa, chyba.
O.
Nie, dobra, ja tylko miałem. Czyli drugi gdzieś się dalej chowa.
Pewnie po drugiej stronie jest drugie takie samo.
No to próbujmy. To akurat jest chmurka jedna. To weź się pchaj.
Czekaj, bo sobie nie radzę ze walnięciem się w dół trochę.
Widzę właśnie. Ale Zuzanka, no musi się dobrze ustawić. Jak ty chcesz ją pchać w lewo, skoro stoisz przed nią?
No bo nie chciałem do końca dopchać w lewo, tylko jeszcze troszkę w boczek.
No i patrz, dobra, no ale gdzie ty teraz ją pchasz? Już mamy, znaleźliśmy to, halo.
No w kółeczko ją chcę pchać.
A to nie pchaj, tylko ty się obróć wokół niej.
Nie. Ale ty nie rozumiesz mojej taktyki.
Nie rozumiem, bo jest bez sensu.
Nie jest bez sensu, tylko ty jej nie rozumiesz.
Dobra, biorę klucza, nie? Wsadzam. Chyba cyk. No i dobra, mamy orkiestrę. I czemu tu w ogóle jakaś muzyka kościelna leci teraz?
Bo jesteśmy in heaven.
Jak na ślubie jakimś.
O, patrz, już sobie instrumenty załatwili.
Instrumenty były wcześniej.
Ty, tych dwóch to chyba śpiewacy. Nie, jednak skrzypkowie, tylko nie widziałam skrzypiec.
W dłoniach to zrespili.
All right, that's all of them. Let's head back to the stage.
Dobra, no kurde, mamy co? Mamy prawie 30 minut odcinka, to chyba kończymy teraz.
No tylko chyba trzeba dolecieć do orkiestry.
A jak dolecimy do orkiestry, to się człowieka scenka odpali, to ja bym sobie na chmurce stanął jakiś. Gdzieś tutaj, o.
Ano. Dobra.
I co zrobi orkiestra, panowie i panie, dowiemy się w kolejnym odcinku. Ale co ładnie wylądowałeś.
Ach. No ślicznie.
Śmiałby się, jakby ta chmurka teraz poszła, to nas zrzuciła. Dobra, no ale co widzowie?
Nie, te chmurki są miłe.
Ech, no nie wiem, w sumie ja zabiłem aniołka jednego, to nie wiem.
No.
Dobra, to teraz ty się pożegnaj. Ja się zawsze żegnam, teraz ty.
Ojejku, ja nie wiem, czy ja umiem. No to tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zostawcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, zostawcie suba i wbijcie na streamka.
Tak, bye bye.
Super, bye bye, ale ty tak ładnie nie pokazujesz jak ja.